Dobry wieczór Państwu. Wracamy do Holstina. Ja jestem Pat.
Ja jestem Łach.
I okej.
I doszły do nas całkiem ciekawe rewelacje.
Okazuje się, że nazwa Holstin to jest kurwa Olsztyn.
Tak.
Nie wiem w jakim języku, szczerze mówiąc, ale coś miałem z to robić z tymi bezpiecznikami, nie?
Nie zrobiliśmy tego?
Nie.
A ten całkiem po prawej musisz przesunąć na niebieski.
No. Chyba po angielsku. Ja strzelałem w niemiecki, no ale podejrzewam, że po angielsku. Więc to wcale nie był szałot. Jak się okazuje.
Ej, ale możesz załączyć oba tutaj u góry teraz. To będzie lepsze.
Ale co? Aha, ale nie przejdę tam, bo musi być lampa odpalona.
Nie no, przejdziesz, bo przejdziesz od tej laski.
A, tak, to miałem <laughs> zrobić faktycznie.
No.
<laughs> Sorry, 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 my bad, my bad.
Tyś to jest nie za mądry.
No. <laughs> Dobrze, że jesteś tu obok.
<laughs>
Dobra, to to.
Tak, i tak zostaw.
<laughs> No. I tu cyk, i teraz się...
A czego ona teraz się zamieni w coś, jak będzie ciemno?
No to trochę przypał. Znikła w ogóle.
O jest!
To też niedobrze.
Jest jeszcze gorzej.
To też niedobrze.
Ej, zobacz mapę, czy masz wszystko już jakby...
No, w sypialni dziadków nie byłem. W sypialni rodziców to było tam, gdzie byłem teraz.
Aha, i... Korytarz i gabinet jeszcze.
Ale teraz mi pokazuje przedsionek, że coś tam trzeba zrobić. To
To jest góra? To jest piętro? Tak, to jest... Nie, to jest parter.
jest parter, no. Teraz jestem na pierwszym, nie? No to może się uda tam do sypialni dziadków.
Dobra. Sypialnia dziadków.
A ono jest pewnie... To jest to chyba.
To sypialnia twoich dziadków?
To jest sypialnia dziadków. Proszę bardzo.
Możesz tą żarówkę wkręcić tutaj.
No, aha, i pewnie się przesunie ten. A nie, nie wykręciłem żarówki. Kurwa mać.
O.
I teraz trzeba się wracać zaś. No dobra. To głupio zrobiłem, szczerze mówiąc.
Głupio zrobiłeś.
<clears throat> No głupio, głupio. Nie przemyślałem.
A tutaj wszystko zebrałeś?
Tutaj, no jesteśmy teraz w gabinecie.
W gabinecie.
Coś tu niby jest.
Tu była strzelba. Ten dzieciak mówił, że jest...
Nie, w sypialni dziadków jest.
Tak?
Tak, chyba tak.
Aha.
To dobra, to wrócę, jak światło ogarnę.
Ciekawe, czy dziadek też tam był.
Się okaże, nie? No razem ze strzelbą.
W swoich ustach.
Dobra. A nie, nie, tu co ja robię w ogóle? Co ja miałem...
Nie wiem właśnie, co ty robisz.
Aha, miałem iść po żarówkę. Dobra.
Ale mieć dwie, nie?
Poproszę.
Gdzie jest druga?
W łazience chyba? Jezu, nie przełącznik, tylko drzwi. A nie drzwi, tylko tu.
Dobrze ci idzie.
<laughs> Wiem. Zdaję sobie sprawę. <clears throat>
Ja miałem cię ocenić w skali od 0 do 10?
To -3.
Nie, no nie bądź jakiś srogi dla siebie znowu.
No to ile?
Minus 5.
<laughs> Ty możesz. O, proszę.
Ja mogę.
I można sobie teraz tutaj wejść. Mam nadzieję, proszę bardzo. O, tu jesteś.
Co?
Jak tyś tu wlazł, jak były drzwi zamknięte?
Coraz bardziej mnie przeraża.
No. Podarty zeszyt podpisany pamiętnik Kasi. Każda strona została pomazana kredkami. Wycięte z gazety zdjęcie Grzegorza Ciechowskiego zostało przyklejone do okładki. No to mamy jakieś lata 70., 80., jakby się jeszcze nikt nie domyślił po meblach. Na przykład ja.
Dziadek się zezłościł, jak podejrzałem, że się bawi w przebieranki z posągiem wróżki dzbanuszki.
Jak ty to robisz?
I jak siedział w fotelu i wygłupiał się ze strzelbą.
Co?
Dziadek chyba serio ma problemy ze sobą.
No to na pewno, nie? Ona też, zresztą tutaj każdy, ten Maciek, dobra, to jest jakiś kurwa duch, nie?
Dlaczego są drzwi? A, to jest balkon, dobra.
Dobra, tu, aha, patrz, no faktycznie miałeś rację, że tu jest ten, takie dziwne.
No, ale to po co jest? Komu w domu jest potrzebne coś takiego?
Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, ale tu będzie potrzebna kolejna żarówka.
Ale miałeś dwie żarówki. A, jedna jest tam, po tamtej stronie.
Tak, no. Dziwny stos mebli. Dobra, to w sumie może wezmę tamtą żarówkę. Stamtąd.
No nie, bo wtedy tutaj ci się zablokuje i nie wsadzisz jej.
Matko jedyna, co za burdel!
Ale przestawię trochę lampę.
Jak ja mam tu cokolwiek?
No tak, no.
Wszędzie zajrzałam i nic.
No.
Co to? To Janowska nie ma żadnych przyborów krawieckich.
No, nienormalna kobieta, no absolutnie.
Wstyd!
Może dzieciaki mają jakieś kredki i linijki, to sobie poradzę, jeśli w ogóle je
Same ciastka wszędzie. A co, chcesz kredkami szyć?
Ale on w ogóle ma z twarzą, nie? Już coś jest nie tak.
No, oczy takie czarne ma w ogóle, nie? Nie wiem, czy zauważyłeś.
No, a ten gościu w ogóle jakby... Tomek się w ogóle nie interesuje tym, nie?
No, Tomek ma ważniejsze rzeczy na głowie.
No dobra, nie?
Jak na przykład to, dlaczego to się przed chwilą tak kręciło, jak pojebane.
Jak szukanie mapy. Jakie mapy on szuka w ogóle? Mapy Olsztyna?
No chyba tak, no. Dla Musi znaleźć Bartka.
A, no.
No
Ale Bartek jest w browarze.
No właśnie, poszedł do browaru, nie wrócił. Hop, przepot.
Zdarza się każdemu chłopowi, nie?
No, dokładnie. <laughs> Zaś kolejne ten, zepsute. No okej, biorę tę żarówkę. Ale patrz jaki kozak, nie? Na zapalonej lampie. Co tu się dzieje?
No, bo to jest tak straszne po prostu.
No, <laughs> przyjmuję kontrolę nad padem.
Ja się nie w sensie wykręcenie żarówki pod prądem, wow.
Aha, zakręciło mu się w głowie po prostu. Okej, dobrze, fajnie. No a teraz mogę to przesunąć z powrotem? Przesuń to.
No ale po co?
No żeby tu to zrobić.
A.
Aha, nie, w sumie mogę tu już iść. Slajd! Uuu, jak w
Co chcesz zrobić? Wejść w
Nie
Control.
przedmiot.
sprzątaj! Dzieciaki narobiły bałaganu, to niech same zbiorą rzeczy.
No.
Może, ale wciąż nie mogę niczego uszyć bez...
A, fuck.
Musi być gdzieś w piwnicy, ale klucz się złamał w tej cholernej kłódce.
Gdyby tylko był jakiś sposób.
Tomuś, kochaneczku, pomóż kobiecie w potrzebie. Tu potrzeba męskiej ręki.
To brzmi creepy.
To lata 70.
No. Okej, dobra. To ja tę żarówkę stąd zabieram, bo pewnie się przyda jeszcze potem gdzieś.
Nie, zostaw ją.
No, ale po cholerę mam ją tu zostawiać? Żeby tu nie wracać potem.
A zobacz, czy już wszystko tu masz.
O, zablokowałem się.
O, świetnie.
Ale... No, wkręcę tę żarówkę.
Zobacz, czy wszystko zebrałeś już stąd.
Okej. No jestem w sypialni dzieci.
No nie.
No dobrze, no to tutaj to już było. Tutaj jest szafa z dzieckiem duchem.
Aha, bo tu jest jeszcze...
Tu są drzwi zamknięte, to więc pewnie trzeba będzie wyjść na balkon czy coś.
Co jest? Ale tam pada.
No tutaj, no wiem, że pada, no z cukru nie jesteśmy, nie? Tutaj nic nie ma, w sensie, no pewnie tam jakoś się idzie dostać do tej szafy, ale to nie wiem jak, nie?
No, dobra, idź do sypialni dziadków.
Bo tej lampy nie przypnę. A, no wykręć tą żarówkę. Sypialnia dziadków była...
Tu. A, już wszystko, no.
Widzisz, patrz! Aha, bo ta żarówka się świeciła, że jej nie zebrałem.
O.
No. No, to sypialnia dziadków jest... Aha, tutaj, dobra, okej.
Tutaj, no.
Tutaj coś jest. Dobra, ścianka, fajnie. Tam są drzwi na balkon, pewnie też są zamknięte.
No.
Tutaj coś jest. O, stary pierścień.
Stary pierścień.
Uuu, pewnie nazistowski. No, sypialnia dziadków, no kurwa.
No to by dużo tłumaczyło, dlaczego ma strzelbę dziadek i chce popełnić samobójstwo.
Tak, no. Tu są niby jakieś drzwi jeszcze.
Gdzie?
No patrz, no widzisz, że tam są...
<clears throat> No to jest ten balkon.
A, okej, no dobra, no to nie wiem, czy tu jeszcze coś... O, kwiatek. Pura pusta butelka wódki.
Prawie.
Prawie, schowana.
<laughs> Pusta butelka wódki.
No. Dobra, i to chyba wszystko. Tę lampę w sumie, znaczy tę żarówkę też mógłbym wziąć. I pewnie dlatego się świeci.
No może.
Zbiorę ją tak na ten, dla testu, nie?
No zobacz. A, okej.
No, okej, dobra.
Czyli na dół musimy iść teraz.
Dobra, to sobie ją zachowam na razie.
Po co nam ten pierścień?
No nie wiem, pewnie się potem okaże. I gdzie mam iść teraz? Do gabinetu. Gabinet i przedsionek.
Gabinet jeszcze.
Coś przy... Aha, w przedsionku jest ten...
Są drzwi do piwnicy.
<clears throat> Nie, to coś tam świeci, to jest...
Ale te czerwone to jest drzwi do piwnicy.
A, no, chyba tak. Nie no, tam był gabinet.
Tędy nie zejdziesz.
No faktycznie. Myślałem, że to jakoś przeskoczę. To był ten pokój? Tak.
Tak, ale musisz tu żarówkę wkręcić.
Ajajaj, karamba. Dobrze, że wziąłem.
Chyba znowu dzwoni ta pinda.
No wiem, no już idę, no.
Ale ona na domofon dzwoni, on stoi na tym deszczu, zamiast przyjść ci pomóc i po prostu narzeka na ciebie.
Najwyraźniej, no. No, chyba tak. Albo jest jakimś... Aha, tu... A, tu pewnie pierścień trzeba dać. Tak. Nie, już patrz.
O.
I pewnie trzeba wlać też wodę do dzbanka.
A.
Widzisz? Dzban się obniża przy napełnieniu. Delikatnemu ruchowi towarzyszy ledwie słyszalny jęk mechanizmu.
A.
<laughs> No, ale też coś <laughs> przy napełnieniu.
O jest.
<laughs> O, proszę bardzo.
O tak.
<laughs> Save.
Z brązu.
Mhm, i pewnie tam jest shotgun.
Pewnie tak.
Też z brązu.
Bajka. Okej, fajnie. Jest tam coś jeszcze?
Ja oglądałem inne bajki.
<laughs> No. Dobra, nic już nie ma w środku, spoko. Pusty shotgun też dobra rzecz, nie?
Teraz możemy zastrzelić tego dzieciaka.
Tak, dokładnie.
Jakieś postępy?
Nie.
Nie!
Znalazłem mapę tuneli, ale jest na slajdzie.
<laughs>
Muszę go naświetlić.
Na pewno jakiś projektor jest w szkole.
Skąd wie, że to mapa tuneli w takim razie? Co, spojrzał pod światło?
No.
Ale w szkole jest pełno.
Nie muszę tam iść. Po co mieliby slajd, którego nie mają na czym wyświetlić?
Bo może im się zepsuł, kurwa, projektor?
To duży dom, pełno tu głupieci. Znajdę go.
Dobra, tylko się pospiesz.
Bo moknę.
<laughs> Ja tu z tą pizzą już czekam.
Ej, może... Dobra, no to zobacz ten mapę.
Co, te drzwi tu?
Już wszystko masz.
No sypialnia rodziców.
Nie.
Aha, dobra, okej, czyli trzeba się tam po prostu wrócić.
A.
No okej. No dobrze, no dobrze, no dobrze, no to już wracam, no. To było tu? Czy wyżej?
U góry.
Wyżej. Dobra.
Ale to będzie żarówka.
No, całkiem prawdopodobne, no. No trzeba się dostać do tego... Byliśmy w gabinecie?
Nie, dobra. <coughs> Do przeciągu musisz iść otworzyć te drzwi jakoś. Masz czym je otworzyć?
No nie. Właśnie.
No ale wszystko zebrałeś, to musimy mieć jak.
No to czekaj, sprawdzę, czy to jest to.
No a teraz nie wyjdziesz stąd.
No wiem, ale chciałem sprawdzić, czy to po prostu było to, wiesz.
No okej.
Wkręć żarówkę. Okej. No musimy tam wleźć do tej piwnicy po prostu. Innego wyjścia nie ma, tylko pytanie jak.
No może możesz strzelić z shotguna?
Albo przypieprzyć po prostu tym shotgunem w kłódkę. W końcu jest zardzewiała, nie?
No tak. Jakby nie dało się tego zrobić niczym innym, tylko shotgunem.
Absolutnie, no jakby shotgun jest od tego, nie? Przestrzel kłódkę. Tam była amunicja!
No.
Okej. Trochę moim zdaniem marnowanie amunicji.
To nie tłumaczy, dlaczego dziadek w takim razie dalej żyje.
No, no. A, dobra, teraz tu nie ma prądu.
Może musisz zmienić ten?
No na pewno, ale to się tu nie zaczyna. Aha, dobra, okej, dobra, wracam już. Tylko teraz jak jest piwnica?
Ten całkiem po lewej, nie? Czy ten przedostatni?
Czekaj, zobaczmy mapę. To był gabinet? Piwnica. No pewnie ten tu od korytarza, nie?
No. Nie, to nie jest ten chyba.
No wiem, no już się domyśliłem po tym, że jest ciemno.
A. Faktycznie mogę dać ci to do myślenia.
<clears throat> Tak, zdecydowanie.
Mądry jesteś.
Taki sprytny ze mnie sukinsyn. Dobra, tutaj jest
Dobra, teraz możesz iść do tej babki powiedzieć jej, że...
ten projektor. Nie będę tam do niej szedł z nią rozmawiać w ogóle. Co ty sobie żartujesz w ogóle? Aha, dobra, tu są te
Sonka przedstawia.
kredyty.
A!
No, całkiem spoko w ogóle.
Fajnie, no.
No, sami Polacy. A, jakiś Szwed, proszę bardzo. Timu Nikarinen.
I on się zajął programowaniem.
Tak, Karo Scott to chyba też raczej nie po polsku jest.
No raczej nie.
WordUp Media, nie kojarzę takich imion ani nazwisk. <laughs>
Sebastian Kopka.
Nie, ale spoko, należy im się shoutout na największym kanale w Polsce.
Mhm.
No, PRL Studio.
PRL Studio.
Ciekawe, ciekawe. Reżyseria, nagrania, produkcja i lokalizacja, marketing.
Dobra, już Shung Fang nawet brał udział.
No tak, no bo to jest lokalizacja, nie? Na różne te rynki. No bo tam widziałem w opcjach, że tych języków tam ma być od cholery. Na razie nie ma wszystkich, no ale... O, to znam to skądś. Zbyt zniszczone, żeby ich używać, zbyt dobre, żeby wyrzucić, nie? Tak wygląda moja tak, <laughs> no, ale tak wygląda moja piwnica.
To jest z Las Vegas Paramo.
Proszę, no w sumie tak, słoiki z kompotem i zaprawami, no wszystko się zgadza, nie?
Jest ich trochę za mało, jak na polski dom.
W sumie tak, jak na polską piwnicę, nie?
No.
Włóżmy slajd.
I tam nagie zdjęcia.
No i ten Dom Janowskich się tu kończy. Ta historia będzie miała ciąg dalszy, nie zwracaj zbyt dużej uwagi na to, co cię tu spotkało. Pewnie nie było żadnego slajdu. Ani ale to jest w sumie spoko, że zawsze, wiesz, jakby nie wiesz, czy tak będzie w pełnej wersji, nie? Więc w sumie warto jakby wrócić do tego potem, nie?
No. Ale jak czekaj, ale nie było pani w białej sukience. Rzeczywiście.
No faktycznie, no.
Bo ona nie miała białej sukienki.
No, czy pokoje zawsze były takie puste? Spoko. Czas ukończenia 51 minut.
To był całkiem dobry czas pewnie.
No, myślę, że tak, zwłaszcza biorąc pod uwagę tyle technicznych problemów.
Ja myślę, że coś z tym Maćkiem było nie tak.
Po czym wnosisz?
Teleportacja.
No, to jakby faktycznie.
To jest pierwsza rzecz, która mówi mi, trzeba na kogoś uważać.
Tak, no to zdecydowanie. Jak ktoś tak się teleportuje, no to jest jakby, to już jest trochę red flag, nie? Jakby nie lubię takich rzeczy.
Ja też nie.
Nigdy nie wiesz po prostu, gdzie cię zaskoczy.
Nigdy nie wiesz, no, nigdy nie wiesz, gdzie się ta osoba znajdzie nagle.
No. Dobra, to teraz ogarniemy to drugie demko.
Boję się zajrzeć teraz do swojej szafy.
<laughs>
Ty wyjdziesz i usłyszę:
No tam pani, tam światło, coś w przedpokoju. Dziadek strzelba.
Dziadek Szczerba, zamówił.
<laughs> Dobra, no to się widzimy w następnym odcinku demka walki właściwie.
Tak, teraz zobaczymy inne aspekty tej gry.
Będzie combat. No.
Ale naprawdę muszę przyznać, że robi wrażenie.
Dokładnie tak.
Z niecierpliwością czekam na pełną wersję.
No, serio. No, także tę ankietę potem też zrobię.
Zrobimy, no.
No. Dobra, to siemanko.
Dobra. To strzała.
Nara.